Dzień dobry vlog. Kurier nasz zaskoczył dzisiaj z samego rana.
Kurier jedzie ze mną w windzie. Gadamy coś tam o paczce. Ja mówię, że w końcu przyszła, a on tak... Ludzie od pana chcą autografy czy nie? A ja tak nagle...
<laughs> Naprawdę?
Tak.
Ja jestem w piżamie, nawet wam się jeszcze nie pokażę, bo dosłownie jest tak raniutko. I przyszedł co? Nasz wózek!
Wózek.
No, rozpakowuj, bo jestem taka ciekawa. To chyba jest najważniejszy produkt dla naszego Bobasa.
Jasne. Zamówiliśmy go już jakiś czas temu, ale coś tam ulepszali, robili.
No, dawno temu.
A to jest polska marka z Częstochowy. Ale jesteśmy mega zadowoleni. Jak zamawialiśmy, to też ogólnie chcieliśmy, żeby troszeczkę później przyszedł, żeby nam nie zagracał mieszkania. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tu już mamy gondolkę.
A skąd wiesz, co my tu mamy?
No bo już widzę po kształcie, kochanie.
Widać? No tak.
No, to jest gondolka, a to są pewnie akcesoria.
Wyjmuj, wyjmuj, szybko, szybko! <laughs>
Jezus, nas bardziej cieszą po prostu te paczki.
Niż co?
<laughs> Niż nie wiem co, po prostu mnie cieszą paczki.
Te wszystkie rzeczy takie, co można dla bobasów pokupować, tego jest taki ogrom na rynku, że naprawdę człowieka cieszy. Kiedyś nasze mamy, jak nas rodziły, nie miały takich możliwości, a my teraz po prostu wchodzisz do sklepu i nie wiesz, śpiworek! Juhu!
I tu są twoje rękawiczki, żebyś nie zmarzła, jak będziesz.
Tak, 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 ja wiem. Ja widziałam jedną mamę właśnie, jak pchała taki wózek w takich rękawiczkach i...
O, popatrz. Ja chyba dzisiaj pójdę z taką parasolką do pracy.
No fajnie. No wyjmuj wszystko.
O. Powiem ci, że lekki. Wiadomo, że jeszcze dojdzie...
No.
Wiadomo, że jeszcze dojdzie tutaj i gondola albo spacerówka, ale nie jest drogi, ciężki. I teraz mi powiedzcie, jak to się...
No musimy najpierw wszystko tutaj odpakować. Te wszystkie, widzisz? Te.
Wiem.
Trochę będzie zabawy. No ale zaraz wam pokażemy efekt końcowy. No i wózeczek prezentuje się tak. Na razie mamy samą gondolę.
Gondolę.
Reszta jest spakowana i schowana, bo jeszcze jest spacerówka i co, kochanie, podpowiedz mi?
Spacerówka i jeszcze jest ta łupinka, jak to niektórzy mówią.
Jaka łupinka?
Nosidełko.
Nosidełko. Mi brakuje dzisiaj słów. Bo to jest 3 w jednym.
Cicho, cicho. La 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 la.
Nie no, ogólnie wózek jest przepiękny. Pokaż mi, kochanie, tutaj go bliżej, bo pokażę bliżej, jak on wygląda. Tu mamy super takie coś do przechowywania, więc już jest jedna torba. Tu jest druga torba, która mi się mega podoba. Tu rękawiczki, więc na razie je odepnę. Torba jest ekstra, słuchajcie, bo w torbie nawet mam pełno przegródek. Po prostu nie wiem, czy tu będziecie widzieć. Na telefon, na coś tam, na coś tam. Nawet mam przewijak. Jak będę gdzieś tam w restauracji, nie będę chciała jej położyć na nie wiadomo czym, to mam przewijaczek. Tutaj to wygląda tak. Wojtuś, a położysz ten dach?
Nie wiem, czy będę umiał.
Umiesz, bo wiesz jak tu się guziki naciska po boku.
Czyli mówiłem, nie wiem, czy będę umiał.
Tak, tu mamy taką osłoneczkę. Możemy ją zdjąć. I tu mamy ten nasz przepiękny kombinezonik. No i tu wiadomo, osłonka na deszcz i osłonka na komary, na lato.
Przepinka do, adapter do nosidełka. No i tak jak Aga mówi,
Piękny kombinezonik. Śpiworek, śpiworek, śpiworek.
śpiworek.
Jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z naszego wózka. Tak wiemy, że jest beżowy, tak wiemy, że się może brudzić, natomiast ja jestem taką...
To jest beż, to jest biały.
Nie, kochanie, to nie jest... No, biały to jest, o proszę, to jest białe. A to jest taki kremowy, taki brudny, taka brudna biel. Faceci nie rozróżniają kolorów, więc nie przejmuję się tym.
Brudna biel to też biel.
I wiemy, że on może się brudzić i tak dalej, natomiast ja jestem osobą, która będzie czyściła nawet najmniejszą skazę na tym wózku, więc mi nie przeszkadza totalnie, że on jest biały. A właśnie taki jaśniutki ze złotym chcieliśmy bardzo mieć.
Dzień dobry, mogę się już z wami przywitać, bo jestem już nie w piżamie. Jedziemy z Wojtkiem do kina, słuchajcie, to będzie nasza mała randka i myślę, że ostatnie kino już we dwójkę, dlatego damy na pewno wam znać, jak nam się film podobał, a idziemy na Dziewczyny z Dubaju. Czekam na film. Prawie w ogóle nie ma ludzi. I jesteśmy po kinie.
Tak jest.
Wojtek jedzie do gabinetu. Ja będę wracała zaraz autkiem do domciu sama. Ale teraz on poprowadzi, bo ja chciałam się wypowiedzieć na temat tego filmu. Ogólnie trudno jest mi chyba cokolwiek powiedzieć, wiecie? Wojtek, może ty pierwszy.
No ja tutaj nie mam dużo do powiedzenia. Zbyt długi, zero... No to nie jest film akcji, więc jeśli chcecie, nie wiem, coś znaleźć się w kinie, żeby coś pooglądać, coś, żeby trzymało w napięciu, żeby coś miało... No nie, to nie jest film żaden. Może gdzieś tam głęboko poszukać, można powiedzieć, że jakieś, nie wiem, przesłanie ma, co człowiek potrafi, co kobieta tutaj w tym wypadku potrafi zrobić dla pieniędzy i jak się sprzedają i summa summarum nigdy to na dobre nie wychodzi nikomu, bo też tak się kończy film. Nie będę wam zdradzał, bo nie wiem, czy ktokolwiek go oglądał, czy ktokolwiek wie, ale ma wielką popularność, więc myślę, że dużo z was już to widziało albo gdzieś słyszało, czytało. No ale no nie, to nie jest dla mnie film. Mógłby być to jakiś dokument prędzej. No ale to nie jest film do kina. No, każdy ma możliwość wypowiedzenia i to jest moja opinia. Nie przypadł mi do gustu. Po godzinie, po półtorej godzinie siedziałem już troszeczkę, no za długi, bo 2,5 godziny, za długi, stanowczo.
Ja nie powiem, czy ten film mi się podobał, czy nie. Natomiast ja w nim znalazłam przesłanie. <clears throat> Mi troszeczkę ten film nawiązuje do ostatniego dokumentu, jaki zrobił Vega. Nie wiem, czy z was ktokolwiek widział ten dokument o tym, jak on znalazł dziewczynę, która chciała oddać swoje dziecko. No kobieta lekkich obyczajów, tak? I prostytutka zaszła w ciążę, chciała oddać dziecko i on chciał to dziecko uratować i zrobił o tym dokument.
Prostytutka.
I mam trochę wrażenie, że ten film troszeczkę nawiązuje do tego dokumentu, bo wiele rzeczy ma ze sobą wspólnego, film i ten dokument. Myślę, że film jest dobry dla młodych dziewczyn, które są na początku takiego, wiecie, życia, że wyjeżdżają z małych miasteczek, wjeżdżają do dużych miast i źle trafią. Trafią po prostu na złe znajomości. I to chyba do nich może trafić. Otwiera oczy też nam na to, w jakim społeczeństwie i w jakim świecie zaczynamy żyć, internetowym, medialnym i co się dzieje w dzisiejszych czasach. Bardzo wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, co koło nas się dzieje, więc ja z tego filmu wniosłam te rzeczy. Jakby nie będę komentowała gry, scenariusza czy reżyserii, natomiast no ja z tego coś, ja wyniosłam z tego filmu, myślę, że właśnie to, co wam powiedziałam. I czy film jest warty do obejrzenia? Ja uważam, że tak.
Ale trzeba się nastawić na całkowicie inny typ filmu. Nie idzie się, chyba że idziecie właśnie stricte na jakiś taki film. To nie jest rozrywkowy film, to nie jest pójście do kina, żeby się wkręcić fajnie.
Nie, bo to jest ciężki film, od razu mówię. To jest naprawdę ciężki film. Z tego filmu nie wyjdziesz uśmiechnięty, uradowany albo o, fajny był, tylko wychodzisz z taką głową pełną i zaczynasz rozmyślać, więc no nie wiem, mi się film nie wiem, czy mogę powiedzieć, że podobał, natomiast ja wyciągam z niego wnioski i mam nadzieję, że nie jedna kobieta też wyciągnie. A to tylko nie kobieta, ale myślę, że wiele z nas powinno wyciągnąć wnioski chyba z tego filmu. Tak, i to jest nasza recenzja.
Coś wiecie z tej recenzji? <laughs>
No to tak, jedziemy teraz zawieźć Wojtusia do gabinetu. Ja, kochani, odkąd wróciłam z kina, powiem wam, że przyszłam tak zmęczona, jakbym przynajmniej była na basenie i na siłowni. Naprawdę. <laughs> Dlatego położyłam się, słuchajcie, na drzemkę. Leżałam ze 2 godziny. Tak zdrzemałam, bo widziałam, że mi cały czas telefon wibruje. Pisali do mnie tam ludzie. Zaraz wam powiem też dlaczego. I co? I w sumie nic już nie zrobiłam. Teraz już jest 20:30 prawie. Będę wam montowała ten vlog. Zjem sobie kolację i czekam na Wojtka. I powiem wam, że jestem jakaś dzisiaj wypruta. Jestem strasznie naprawdę zmęczona i Przepraszam, nie mam w sumie czym, ale to już jest chyba końcówka ciąży i po prostu mój organizm za wiele robić nie może. <laughs> Powiem wam, że bardzo śmieszy mnie ten stan, naprawdę, bo ja w życiu nie spodziewałam się, że ciąża naprawdę wymaga, potrzebuje tyle, organizm w ciąży potrzebuje tyle siły. Ale tak, potrzebuje. Słuchajcie, ja dzisiaj w ogóle widzę, że mój telefon znowu jest czerwony, gdyż dostałam komentarz pod ostatnim vlogiem od jakiejś pani Ewy, którego udostępniłam na Instagramie i dostałam od Was miliony wiadomości, więc znowu będę mieć na co odpisywać. Ale pani Ewa już skasowała niestety komentarz pod vlogiem, a szkoda. Dlatego, że myślałam, że tam się jakaś żwawa dyskusja będzie toczyła, ale pani Ewa się przestraszyła i go skasowała. Pani Ewo, jak nie zdążyłam zablokować na YouTubie, powiem pani jedno. Nie uraziła mnie pani tym, co pani napisała. I powiem wam, że jest mi chyba żal tylko takich osób, które wypisują takie rzeczy, bo po prostu to się w głowie nie mieści. Nie będę tu chyba mówiła, co myślę o takich osobach. Ja po prostu takie osoby będę kasowała z mojego profilu i na coś takiego nie pozwolę sobie tutaj. Na mnie to nie wpłynęło, bo ja znam swoją wartość i domyślam się, że jest pani bardzo smutną osobą, pewnie dotkniętą przez życie, więc tylko mogę pani współczuć. Niech pani pamięta, że karma wraca. Zaraz wam pokażę, co dostałam, jaki ładny komentarz od pani Ewy. Tym samym kończę z wami tego vloga, kochani, i do zobaczenia w jutrzejszym. Pa! Jeszcze dodam, że chciałabym podziękować bardzo za ogrom wiadomości na Instagramie, bardzo pozytywnych wiadomości na Instagramie, bo to bardzo miłe z waszej strony, że piszecie do mnie, żebym się nie przejmowała tym komentarzem. Ja się nim naprawdę nie przejmuję. I słuchajcie, <laughs> tak dodam od siebie, nie wiem, czy to będzie skromne, czy nieskromne. Ja się czuję bardzo pięknie w ciąży. I powiem wam, że przytyłam chyba 8 kg w całej mojej ciąży, jestem w 9. miesiącu. Nie wiem, czy jeszcze coś przytyję też, czy nie.
Nie przejmuję się tym w ogóle. Myślę, że są kobiety, które przytyły mniej niż ja, są kobiety, które przytyły więcej niż ja. Nie ma to totalnie znaczenia. I jak ktoś będzie chciał, to sobie z tymi kilogramami po porodzie poradzi. Dla mnie nie ma w ogóle jakby znaczenia, czy ja będę mieć rozstępy na brzuchu, czy ja przytyję 15 kilo w tej ciąży, jak ja w niej wyglądam, bo najważniejsze dla mnie jest to, że noszę to dziecko pod swoim sercem, że udało nam się z Wojtkiem i tyle. A reszta wszystko jest potem do zrobienia, do wypracowania. I jakby dla mnie najważniejsze jest to serduszko, które bije, a nie to, co ciąża zrobi z moim ciałem. Bo to wszystko, tak jak powiedziałam, jest do zrobienia po ciąży.